Witajcie, witajcie na kanale CryptoBros. Niestety złe wieści, na TikToku nasz kanał rozwalili, TikTok wyłączył nas, bo ponoć wciskamy kit i chcemy coś sprzedawać, e, więc e, no niestety tam kanał wyłączyli, więc po prostu jeżeli jesteście na TikToku, chcecie oglądać te starsze filmy, to musicie to zobaczyć na YouTubie. E, a na TikToka po prostu otwieramy nowy kanał tej samej nazwie, wszystko to samo i zaczniemy po prostu kontynuować. Layer Zero, czyli technologia, protokół, na którym opiera się na przykład Stargate, najbardziej znany tutaj tak, taki most do, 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 do przechodzenia pomiędzy blockchainami. Ten Layer Zero będzie zrzucał token i tutaj jak sobie powiększymy, zobaczycie snapshot, czyli data, kiedy, kiedy potwierdzą adresy tutaj portfele do tego zrzutu, będzie piętnastego lipca. Czyli są jeszcze cztery dni, żeby się pobawić Stargate'em, poprze-, poprzechodzić, poprzerzucać te tokeny pomiędzy, pomiędzy blockchainami i w ten sposób będziemy, powinniśmy dostać zrzut tokenu zero. Zrzut będzie pierwszego sierpnia. Oczywiście jest instrukcja. Jeśli macie Twittera, zobaczcie na Twitterze, jak dostać Layer Zero, poróbcie różne rzeczy. Pobawcie się również protokołami, które już używałem Layer Zero, takimi jak Radiant na przykład, takimi właśnie jak Stargate, z różnych portfeli. To na pewno im więcej zrobicie, tym większy ten zrzut będzie. Także to jedno. Drugie, jutro ważny dzień. Jutro jest, są dane ze Stanów Zjednoczonych, dane inflacji, inflacja C P I. Jeżeli, uwaga, będzie rosła, to możemy się spodziewać małego tutaj, e, małej korekty. Jeżeli jednak będzie spadała, to możliwe, że troszkę przypompujemy. E, raczej te stopy procentowe, e, że, że wzrost dwadzieścia pięć punktów bazowych w lipcu, raczej to jest już w cenie i na razie nic, nic za bardzo tutaj rynku nam nie wyprzedało. E, no i następne stopy procentowe dopiero informacja będzie w, we wrześniu, czyli tak lipiec, sierpień. Możemy mieć ciekawe ruchy na krypto, bo właśnie nie będzie żadnych danych takich makro, jeśli chodzi o stopy procentowe. A tym bardziej, jeżeli inflacja będzie spadać, to możemy się spodziewać tutaj małych ruchów w górę. Oczywiście musimy przejść przez tą, tutaj widzicie na czerwono, to jest resistance, czyli opór techniczny na trzydzieści jeden tysięcy pięćset. I uderzyliśmy to już, jak zobaczycie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, piąty raz żeśmy to uderzyli, więc w końcu jak się przez to przebijemy, to no, możemy ładnie wyskoczyć tutaj w ciekawy poziom ceny. No tutaj Tak na dobrą sprawę dopiero tutaj coś jest, a później długo, długo nic. Do trzydziestu siedmiu tysięcy praktycznie nie ma żadnego oporu. No nie ma. Nie ma nic do trzydziestu siedmiu tysięcy. Także może być ciekawie. E, oby tak się stało. Życzymy tego sobie i Wam. Jak pamiętacie naszą strategię, jak tylko wyjdziemy poza tutaj tą linię na dole, na R S I, Stochastic R S I, to jest dobry moment kupna. Okazuje się, że to był idealny moment kupna i pół od razu po tym mieliśmy pompkę. Także no, ten Stochastic R S I działa, na tygodniowym wykresie bardzo fajnie działa. Jeżeli połączymy to, to jeszcze z poziomami wsparcia i oporu i, i tą Parabolic S A R, to, to już całkiem mamy bardzo fajny tutaj możliwość wchodzenia w rynek albo do kupowania altów i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj wszedłem w opcję, także zobaczymy, jak to będzie za te dwa trzy tygodnie. I tyle na dzisiaj. Czekamy na te informacje C P I. Jak mówiłem, jeżeli chcecie nasze starsze firmy, jeżeli chcecie tą najnowszą naszą listę altów, to niestety jest tylko na i wyłącznie w tym momencie na YouTubie o tej samej nazwie kanał CryptoBros. E, tam dzielimy się najświeższymi nowymi tokenami, których nie było w poprzednim rynku byka. A, e, od tego momentu będziemy dalej kontynuować nasz kanał i budować go z powrotem. Mieliśmy już cztery tysiące, prawie trzy i pół tysiąca ludzi nas śledziło. Teraz musimy to odbudować od nowa, ale myślę, że szybko to się da zrobić i razem będziemy mogli kontynuować. I jak zawsze, nie za-, jak zawsze chciałem przypomnieć tylko, że właśnie TikTok czasami niektóre nasze filmy tutaj banuje, także nie wszystkie filmy są na TikToku, dlatego warto zawsze porównywać sobie nasz kanał właśnie z YouTube'em, bo na YouTubie praktycznie wszystkie filmy przechodzą. Na TikToku jest gorzej, bo co jakiś czas jakiś film tam blokują i nie chcą odblokować. Także pewnie się to będzie działo znowu, także polecam zawsze nasz kanał na YouTubie raczej, raczej sprawdzać w miarę, w miarę regularnie. To tyle, czekamy na dobre wieści jutro i do zobaczenia.